Witam w kolejnym filmie z cyklu Dzika Polska. Dzisiaj odwiedzam rejon trochę wciśnięty między Gorce, Pieniny i Tatry. To miejsce to polski Spisz. Przyjechałem nad rzekę. No i nie mogę Wam z czystym sumieniem powiedzieć, że jest to dobre miejsce na biwak, bo biwakowanie w korycie rzeki jest obarczone zawsze bardzo dużym ryzykiem. Natomiast tak bardzo po cichu mogę powiedzieć, że jeśli wiemy, skąd woda spływa do danej rzeki i znamy doskonale prognozę pogody i monitorujemy radar opadów, wiemy, że w górach, z których woda może spłynąć do tej rzeki, nie są przewidywane żadne opady, no to można pewne ryzyko biwakowania w takim miejscu podjąć. Przyjemność biwakowania w takim miejscu na pewno jest ogromna. Natomiast jeśli ktoś Was spyta, od kogo słyszeliście o tym, żeby biwakować w korycie rzeki, to na pewno nie ode mnie i ja wszystkiemu zaprzeczę. W trakcie opadów do tej rzeki spływa woda z Tatr, więc gwałtowne ulewy w Tatrach, mimo że w pewnej odległości stąd i taka burza może być zupełnie niewidoczna z tego miejsca, no może spowodować, że właśnie tutaj dojdzie do jakiegoś bardzo gwałtownego wezbrania wody. I gdybyśmy się zdecydowali na nocleg w takim miejscu, to może nas po prostu zmyć. Jeśli to się stanie w środku nocy, no to bardzo łatwo o duże kłopoty. Natomiast w taki dzień jak dzisiaj, przy takiej pogodzie, trudno odmówić sobie przyjemności spędzenia tutaj jakiejś dłuższej chwili. Spisz to jest miejsce, kolejne miejsce, które poznałem dzięki ultramaratonom rowerowym, bo to właśnie trasy tych wyścigów zaprowadziły mnie tutaj, nie znałem tego rejonu i przejeżdżając w takim no, dosyć szybkim tempie na rowerze, w tempie, które nie pozwala na zwiedzanie, gdzieś sobie tam z tyłu głowy odnotowałem, że to jest właśnie ten rejon, w który trzeba wrócić tak na spokojnie, bez pośpiechu, chociażby po to, żeby posiedzieć pół godziny na brzegu rzeki i po prostu napić się kawy.
Ale zanim pojadę dalej, chwila dla sponsora mojego kanału, dla firmy YFood. Firma YFood wprowadziła kilka nowych produktów do swojej oferty, kilka nowych smaków. Ja dzisiaj zabrałem ze sobą właśnie e, danie w proszku i w płynie w nowym smaku, solony karmel, nowa szata graficzna, nowy shaker, najszybszy posiłek do przyrządzenia w terenie, trzysta mililitrów wody do shakera, cztery płaskie miarki proszku, dziesięć sekund mieszania, dziesięć sekund mieszania i posiłek jest gotowy. Ja jak zawsze mam dla Was kod rabatowy na produkty firmy YFood. Kod rabatowy znajdziecie w opisie do tego filmu. Wyświetli Wam się też na ekranie. Was zachęcam do wypróbowania tych posiłków na firmie YFood. Dziękuję za sponsorowanie kolejnego odcinka. Opuszczam rzekę i teraz kieruję się w stronę wioski Dursztyn. Z tej wioski Dursztyn kieruję się teraz na przełaj. Chcę odnaleźć jaskinię. Nie wiem, czy prowadzi do niej jakaś ścieżka. Na mapach, którymi dysponuję, żadnych takich ścieżek nie było. Ja się kieruję na, na współrzędne, korzystając z G P S a. Jakieś dziewięćdziesiąt metrów do tej jaskini. Myślę, że uda mi się przebić przez ten teren. Jaskinia, której szukam, nazywa się Schronisko w Dziurowej Skale i podobno jest jedną z najgłębszych tutaj w okolicy, w tym regionie. Teraz to wygląda tak, jakbym szedł no, po jakiejś rzadko używanej ścieżce. Trudno powiedzieć, czy to zwierzęta ją wydeptały. Zegarek pokazuje, że jestem dwanaście metrów od celu. Jest wyraźna ścieżka, pewnie prowadząca właśnie na szczyt. Także myślę, że gdzieś tutaj w tym rejonie e, Powinien się znaleźć otwór do tej jaskini. Słuchajcie, muszę wam przyznać, że odpuszczam tą jaskinię, bo nie mam pewności, czy współrzędne, które mam, są prawidłowe. Według współrzędnych byłem dokładnie w miejscu jaskini, niczego tam nie znalazłem. Natomiast teren tu jest na tyle trudny, że no w tej chwili z tą moją nogą to jest bez sensu, żeby tutaj ryzykować jakiś głupi uraz. Pewnie w domu gdzieś tam będę się dokopywał do dokładniejszych danych, żeby zweryfikować to, czy te współrzędne moje były nieprawidłowe, czy gdzieś urządzenie zawiodło po prostu. No nie lubię zostawiać takich tematów niezamkniętych. Wrócę tutaj i kurczę, znajdę tą jaskinię, no bo jak to może być? Dziury w ziemi nie znaleźć. Kolejny punkt na mojej trasie to Łapszanka. No i Łapszanka to jest właśnie to miejsce, które poznałem na, na ultramaratonach i jadąc tą drogą postanowiłem, że muszę tutaj wrócić właśnie w takim bardziej e, wypoczynkowym trybie. Myślę, że do takiego poznania Spiszu najlepiej sprawdzi się rower. Zresztą tutaj kilka szlaków rowerowych zostało utworzonych albo biegnie bardzo niedaleko i można, można odbić od tych szlaków, żeby te rejony też poznać. Pętla Spiska, no to jak sama nazwa mówi, wiedzie właśnie przez, przez ten rejon, ale całkiem niedaleko jest też Velodunajec, także można sobie troszkę odbić. No i oczywiście szlak wokół Tatr. Bardzo klasyczna trasa, też jak najbardziej można połączyć ze zwiedzaniem Spiszu. No a koniecznie tą drogę właśnie z Łapszanki, od powiedzmy przełęczy Łapszanka do, do Rzepisk, no to Myślę, że koniecznie trzeba, trzeba ten, ten fragment przejechać. Ja szykując się na ten wyjazd, e, chciałem oczywiście nocować w jakimś miejscu widokowym, żeby było wysoko, i znalazłem e, parking, na który można normalnie wjechać na Czarnej Górze, punkt widokowy Czarna Góra. Przejechałem tutaj już w resztkach światła dziennego. No i faktycznie widok stąd jest, jest całkiem imponujący. Pierwsza rzecz, której nie sprawdziłem i nie przewidziałem, to że na szczycie tej Czarnej Góry, na tym punkcie widokowym, jest jasno świecący krzyż olbrzymi. Natomiast druga rzecz, której nie sprawdziłem, to fakt, że ten parking, który się znajduje przy tym punkcie widokowym, nie jest na płaskim terenie. To znaczy ten parking jest na dosyć dużym spadku terenu. No i tak nie bardzo, nie bardzo jest jak tam postawić samochód tak, żeby stał płasko. Więc tak trochę nieelegancko zaparkowałem nie na tym parkingu, ale ciut niżej na poboczu drogi, gdzie akurat te, tuż przed właśnie dojazdem do tego parkingu jest taki niewielki moment na, na poboczu, który się wypłaszcza. Także w tym miejscu spędzę noc. No jako że jestem bardzo wysoko na odsłoniętym terenie, to na zewnątrz jest chłodno, wieje, także gotowanie w środku samochodu, tak jakbym gotował w namiocie. Także zachowując dużą dozę ostrożności. Żeby nie było wątpliwości, oczywiście w trakcie gotowania okna były uchylone. W nocy na pewno nie zmarznę, mam śpiwór puchowy i mam dodatkowo swagmana jako docieplenie, gdyby była taka potrzeba. No i co tu dużo mówić, w takim biwakowaniu nie ma za bardzo filozofii. No, roz-, rozkładanie tego łóżka trwa minutę. Miejsce na biwak znaleźć dosyć łatwo. W środku jest bardzo wygodnie, łatwo się poogarniać. Tutaj w tym samochodzie też jest taka fajna półka fabrycznie i ona w takim użytku biwakowym też się bardzo fajnie sprawdza, bo wypada akurat nad głową, więc wszystkie takie najważniejsze rzeczy można sobie na tą półeczkę odłożyć. Dogrzewam się trochę ciepłą herbatą. Mam takie przemyślenie jeszcze związane z biwakowaniem w samochodzie, bo pojawiło się parę takich komentarzy pod, pod poprzednim filmem z takiego biwaku, że wielu z Was chętnie by spróbowało takiego biwakowania, bo po prostu boi się spania pod namiotem czy pod tarpem gdzieś. Jakoś samochód daje takie większe poczucie bezpieczeństwa.
Więc to myślę, że jest ciekawe spostrzeżenie, że to może być opcja dla tych właśnie, którzy, którzy mają obawy, żeby w, w takim jakimś turystycznym schronieniu spać gdzieś w terenie, żeby takie osoby mogły spróbować takiej aktywności. A druga sprawa, którą widzę po sobie, to że no, wybieram zupełnie inne miejsca do biwakowania. Nie lepsze, nie gorsze, ale inne. Tak, w takim miejscu jak dzisiaj stoję i będę spał, no to nigdy bym nie rozłożył namiotu albo tarpa. No, stoję przy drodze, bardzo blisko punktu widokowego, w zasadzie w miejscu, w którym jestem na widoku, jak ktoś przejeżdża samochodem czy przechodzi drogą. No więc spanie pod namiotem czy pod tarpem w ogóle by nie wchodziło w grę, a samochód nie zwraca tak uwagi. Zaparkowany samochód przy drodze nie zwraca na pewno tak uwagi, jak, jak zwróciłby namiot, o tarpie nie mówiąc. Więc na pewno to spanie w samochodzie czy w kamperze. W kamperze może nie, bo nie szedłbym w stronę kamperów, bo kamper od razu z daleka mówi, że ktoś tam śpi, że ktoś tam w środku jest i, i, i wypoczywa. A taki właśnie samochód, który z zewnątrz wygląda zupełnie normalnie, no wydaje mi się najlepszym rozwiązaniem na potrzeby tego, co ja robię. Daje to inne możliwości. Inne możliwości niż biwakowanie takie tradycyjne z plecakiem czy, czy na rowerze. Na pewno to tych aktywności nie zastąpi i, i jest dużo bardziej ograniczone, no bo jednak miejsca, gdzie możemy wejść pieszo albo wjechać rowerem, no takich miejsc jest zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Ale myślę, że to jest dobre uzupełnienie takiej aktywności. Szczególnie wtedy właśnie, kiedy jest jakiś problem z mobilnością czy ze sprawnością. Może to dać namiastkę tego, tego przebywania gdzieś tam w terenie. No to do jutra.
Dzień dobry. Tam na tej Czarnej Górze, na tym punkcie widokowym, no, zaczął się taki poranny zgiełk. A więc przeniosłem się, wróciłem na drogę Łapszanka Rzepiska. Te miejsca są oddalone od siebie o piętnaście minut, także to jest żadna odległość. Że to miejsce sobie wybrałem na poranną kawę. No chyba się nadaje. Na pewno jest tutaj kilka takich obowiązkowych punktów widokowych. No i z miejscowości Dursztyn udaję się na kolejny punkt widokowy. To jest właśnie punkt Grandeus. I na ten punkt można się wspiąć albo z miejscowości Łapsze Wyżne. Wtedy czeka nas stroma wspinaczka, krótka, ale stroma. A możemy też prawie po płaskim dojść do tego punktu od Dursztyna. Tam można podjechać dosyć wysoko i właśnie tą drogą, którą ja teraz wybrałem, już w zasadzie po płaskim, bez żadnych trudności dostaniemy się na punkt. No i te wszystkie miejsca, które Wam pokazuję, właśnie przecina kilka szlaków. E, najróżniejsze kombinacje można sobie tutaj zaplanować, ale podstawowe to właśnie pętla Spiska, em, szlak wokół Tatr, a czy teraz to miejsce, do którego zmierzam, czyli ten, e, szczyt Grandeus, ta góra, ten punkt widokowy Grandeus. On znajduje się na czerwonym szlaku z Chochołowa do Przełęczy Trzy Kopce.
A przy okazji tego krótkiego spaceru, w jakże pięknych okolicznościach przyrody, krótka porada ze świata rehabilitacji. Wielu z Was pisało, jak to jest, że mam lewą nogę kontuzjowaną, a kulę niosę w prawej ręce i podpieram się z, i podpieram się od strony nogi zdrowej. Proszę bardzo. Prawa noga jest zdrowa, więc idzie sama. Lewa noga jest chora, więc idzie z kulą. Lewa osłabiona, dwa punkty podparcia na szerokość ciała, stabilnie zbieram obciążenie z nogi chorej. Noga prawa zdrowa idzie sama, lewa idzie z kulą. Jeśli jeszcze ktoś z Was ma wątpliwości, z której strony należy trzymać kulę, to y, mogę powtórzyć. Chcecie? Wszystkie te miejsca, w których ja byłem, dzieli dziesięć piętnaście kilometrów. Także nie są to duże odległości i na pewno w ciągu takiego bardzo spokojnego weekendu, bez, bez gnania, bez szybkiego tempa, e, można te wszystkie miejsca zobaczyć. Właśnie tutaj pod nami Łapsze Wyżne, a gdzieś tam na zboczach tych wzgórz jest źródło wody siarczkowej, źródło Danuta. Może komuś z Was uda się je odnaleźć, gdy wybierze się tutaj na wędrówkę. To jest niewątpliwie zaleta Spiszu, że tutaj właśnie, jeśli tylko wejdziemy wystarczająco wysoko, widok jest w każdą stronę. Masyw Babiej Góry, Tatry, Pieniny, Gorce. A tutaj pewnie znalazłoby się jakieś fajne miejsce na namiot, żeby obudzić się z takim widokiem. Spisz dla mnie to jest takie miejsce, w które warto przyjechać właśnie po to, żeby się zatrzymać, żeby spokojnie pobiwakować, znaleźć widokowe miejsce, których tutaj naprawdę nie brakuje. Rozłożyć się nad rzeką, czy rozłożyć się gdzieś na właśnie jakimś wzniesieniu i po prostu pobyć, pocieszyć się tym widokiem, nie narzucać sobie jakiegoś wysokiego tempa wędrówki. No a oczywiście jeśli ktoś ma w sobie taką nutkę eksploratora, to bez problemu znajdzie miejsca i pomysły na to, żeby się tu zgubić na dłużej. Można poszukać właśnie jaskini, schronisko w Dziurowej Skale, źródła Danuta czy przełomu Piekiełko. Ja się z wami żegnam z tego miejsca. Dziękuję, że wzięliście ze mną udział w kolejnej wędrówce po Polsce. Dzięki za uwagę, no i do zobaczenia następnym razem.